Cześć, witam Was bardzo serdecznie. 26 czerwca 2023 roku przy poniedziałku będziemy oczywiście analizować kryptowaluty i dzisiaj głównie na nich się skupimy. Indeksy niedawno wystartowały, więc na indeksy zerkniemy sobie jutro, więc jutro zobaczymy sobie indeksy i złoto, a dzisiaj skupimy się tylko na kryptowalutach. Zaczniemy oczywiście od Bitcoina i Ethera, później zobaczymy sobie inne kryptowaluty, zerkniemy sobie również na order booki, na wskaźniki ProCharts, więc zaczynamy standardowo od Bitcoina. No i jak widać, tutaj mamy typową konsolidację i cały czas poruszamy się tutaj między 30 tysięcy dolarów a praktycznie 31 tysięcy, chociaż cena nam już tutaj bliżej właśnie 30 600 zaczyna reagować, ale nie zdziwiłbym się, jakbyśmy jeszcze kilkukrotnie wybili tutaj chociażby ten szczyt, który znajduje się w okolicach 31 400. Dlatego tutaj mamy strefę w okolicach 31 700, więc nie wykluczam również zaliczenia tej strefy, więc tutaj jeszcze wszystko jest otwarte. Zasięg tutaj praktycznie między 30 tysięcy a tą strefą, no to jest prawie tutaj 2000, więc dosyć spory zasięg, więc tutaj możemy w tej konsolidacji bujać się dosyć długo. Ja nie ukrywam, że liczę tutaj jeszcze na spadek chociażby tutaj w najbliższym czasie do tej żółtej strefy w okolicy 28 tysięcy, ale tutaj jak widzicie ta czerwona linia będzie nam wypychała cenę coraz wyżej i już praktycznie pomału w aktualnym momencie tutaj zaczyna wydostawać się z tej żółtej strefy, więc im dłużej to trwa, tym czerwona linia jest wyżej i tutaj będzie coraz mocniej wypychała przy ewentualnych spadkach. Oczywiście dalsze spadki również nie są wykluczone, ale pamiętajcie, przy aktualnej dominacji Bitcoina teraz spadki do okolic 25 tysięcy bądź niżej mogą tutaj dosyć mocno na altach zrobić bałaganu i niektóre alty mogą się po prostu wykrwawić.
I warto to obserwować również, co się na dominacji dzieje, no ponieważ sporo tego kapitału właśnie idzie głównie w bitcoina. Zobaczmy sobie teraz order booki. Dzisiaj te order booki wyglądają w miarę naturalnie, chociaż jak mnie oglądacie, to wiecie, że tutaj powinny być bardziej równomiernie rozłożone te zlecenia. No i widzimy chociażby po stronie sprzedażowej tutaj właśnie na 31 tysięcy taką największą ścianę, no i później 31 140 dolarów. Po stronie zakupowej mamy tutaj dosyć sporo zleceń. Tutaj wrzucałem patronom bardzo często właśnie screeny z order booka, ponieważ tu mieliśmy naprawdę połowę, jak nie jeszcze mniej tych zleceń zakupowych przez weekend, więc tutaj było naprawdę słabo. Po stronie sprzedażowej było dosyć sporo tych zleceń, więc teraz w miarę nam się tutaj wypłaszczyła tutaj po stronie zakupowej. No ale taka większa strefa jest właśnie tutaj aktualnie na 30 460, chociaż ta ściana jest bardzo łatwo do rozjechania, a taka większa jest właśnie tutaj, widzicie, na 30 tysięcy, czyli ten poziom faktycznie będzie chciał być wybroniony. Zobaczmy sobie od razu wskaźniki ProCharts i skupmy się bardziej na dniu dzisiejszym. No i widzimy, że tutaj instytucje również zaczynają delikatne zakupy, gdzie ostatnio w ogóle ich nie było widać. Tutaj bardziej traderzy nastawiają się na longi. No i widzimy, że delikatnie nam tutaj faktycznie rosną bitcoiny na giełdach, a stablecoiny widzimy, że tutaj dosyć spory jest przepływ, co chwilę odpływają, ale wpływają następne. Więc lećmy sobie zobaczyć od razu wykresy następne i teraz zerknijmy sobie od razu na Ethereum. Ethereum radzi sobie troszkę słabiej od Bitcoina, ale również pozostaje w tej konsolidacji między 1860 a właśnie te szczyty, które tutaj są, na 1930 dolarów. I tutaj idziemy bardzo równomiernie. Widzimy również tutaj tą czerwoną linię, ale tutaj po tych szczytach widać, że już za bardzo nie obowiązuje ta linia. Tak samo ten poziom na 1900 dolarów, gdzie teraz mniej więcej się znajdujemy, gdzie poprzednio faktycznie cena nam reagowała, a teraz poruszamy się właśnie w okolicach tego poziomu. Więc tutaj raczej polecimy też bokiem.
Chyba że faktycznie Bitcoin będzie chciał nam tutaj jakiś większy ruch zrobić. Zobaczmy sobie teraz BNB, które było dosyć nisko i zaczyna nam pomału wracać. No i tutaj nie doleciało nawet tutaj do tego oporu na 241,5 dolara i widzimy, że już zaczyna pomału zawracać i prawdopodobnie znowu zleci do okolic 236 dolarów. BNB również czeka tu na jakiś większy ruch, choć procentowo w dniu dzisiejszym, w ciągu ostatnich 24 godzin dokładnie, poradziło sobie dużo lepiej od chociażby Bitcoina i Ethereum, więc BNB tutaj faktycznie ma pokusy jeszcze na pójście wyżej, ale nie wiem, czy faktycznie jeszcze przed tym pójściem wyżej nie będzie chciało nam tutaj wybić jeszcze głębszego dołka, więc na to warto zwrócić uwagę. Teraz Monero, które rozgrywałem kilkukrotnie tutaj w ciągu weekendu. Za pierwszym razem tutaj rozgrywałem w okolicach 150 dolarów shorta, no ale tutaj powybijało mi stop lossy i poszliśmy wyżej. Co prawda tutaj wyżej w okolicach właśnie 164 dolarów mamy dużo mocniejszy opór. Jak sobie zerkniemy na interwał chociażby godzinowy, to widzimy, że faktycznie tutaj 26 chociażby marca, czy tutaj w okolicy 14, 15, 16 kwietnia cena też tutaj wyhamowała. I ja tutaj również wchodziłem w shorta, nawet ten short dosyć fajnie tutaj spadł do okolic 158 dolarów, ale teraz aktualnie wrócił. Ja co prawda nie zamykam shorta, ponieważ myślę, że tu faktycznie ten stop loss jest w miarę fajnym miejscu. Jeżeli wytnie mi stop lossa, to trudno, ale nie chcę tutaj zamykać, bo liczę na chociażby tutaj zjazd do okolic 150, a nawet w tym pozytywnym scenariuszu na 138 dolarów. Teraz zobaczmy sobie Bitcoin Cash, który tutaj dosyć mocno w ciągu ostatnich dni pnie się do góry. No i po przebiciu tej czerwonej linii trendu poszliśmy już dosyć wysoko, bo zaliczyliśmy właśnie w dniu dzisiejszym 223 dolary. No i nic tutaj nie wskazuje na to, że faktycznie możemy próbować zjechać niżej. Patrząc na interwał 15-minutowy, widzimy, że tutaj już wybiliśmy wyższy szczyt od poprzedniego. Ja zastanawiałem się, czy tutaj faktycznie nie spróbować rozegrać jakiegoś shorta, no ale przy takim impecie, gdzie ostatnio nam pokazuje właśnie Bitcoin Cash, gdzie pruje do góry i nie zważa na wszystkie opory, No to ja chyba tutaj faktycznie nie będę stawiał żadnego zlecenia, będę się tylko przyglądał z ciekawości, co tutaj faktycznie jeszcze może się wydarzyć. Na zasięg tutaj ewentualnych wzrostów jest naprawdę duży. Warto zerknąć też na Ethereum Classic, gdzie przyglądam się już praktycznie też od kilku dni i nawet miałem już ustawione zlecenie shorta właśnie w tym miejscu, ale ja ustawiałem tego shorta dopiero po tych spadkach, gdzie tutaj faktycznie cena zaczęła reagować i to był dobry sygnał właśnie co do tego poziomu. Jednak za drugim razem już cena nie doleciała, dlatego wywaliłem już to zlecenie, ale widzę, że tutaj faktycznie na tym poziomie, gdzie potencjalnie miał być take profit właśnie z tego zjazdu, z tego miejsca, widzimy, że właśnie na poziomie 17 dolarów i 90 centów cena nam zareagowała i próbuje iść do góry, więc naprawdę będę tutaj oczekiwał dojazdu właśnie do 19 dolarów 78 centów, gdzie ewentualnie można spróbować ponownie jakiegoś wejścia, ale najpierw chcę zobaczyć, jak cena tutaj faktycznie będzie nam reagowała. I jeszcze dwie kryptowaluty na dzisiaj. Pierwszą z nich będzie Lina, dobrze Wam znana, która obudziła się po raz kolejny i próbuje tutaj dostać się do pierwszego oporu, który jest na 1,6 centa i widzimy, że faktycznie cena nam zaczyna reagować. Ja również tutaj nie mam zamiaru na razie wchodzić w żadną pozycję, ponieważ tutaj troszeczkę wyżej mamy kolejny opór, który jest dużo mocniejszy od właśnie tego czerwonego, dlatego chciałbym najpierw zobaczyć, co się wydarzy tutaj między tymi dwoma liniami i zobaczymy faktycznie, czy lina ma tutaj potencjał do jakiegoś fajnego shorta. No i na koniec dawno niewspominany, ale dobrze Wam znany Near Protocol, który dzisiaj obudził się i dosyć mocno nam strzelił z dolara 35 centów właśnie do tego oporu na dolar 61. I jestem bardzo tutaj ciekawy, jak sytuacja się dalej rozwinie, bo warto wspomnieć, że tutaj wyżej na dolar 73 jest kolejny opór i tutaj faktycznie może być próba przebicia tego pierwszego i próba dojazdu do właśnie tego drugiego poziomu na dolar 73. Więc ja tutaj będę bacznie obserwował i ewentualnie zdecyduję się może w trakcie na jakieś wejście i od razu Info również wleci na Discorda. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście jutro. Jutro, pamiętajcie, będzie złoto i będą jeszcze indeksy. No i zapraszam Was do mnie na Twittera, gdzie chociażby wczoraj wleciały informacje o właśnie wydarzeniach ekonomicznych w tym tygodniu, jak i wydarzeniach w krypto, które odbywają się właśnie w tym tygodniu. Dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia. Do jutra. Hej.